Zdarza się, że budzisz się rano i czujesz, że coś się wydarzyło w twojej duszy, coś, co nie ma kształtu, ale ma wagę. To, co wydarzyło się w nocy. Może to był sen, który wywołał lęk, a może sen, który wydawał się absurdalny, ale zostawił po sobie poczucie głębokiego spokoju. Przez całe życie uczono nas, by ignorować te nocne opowieści, by traktować je jako kaprysy mózgu, jako coś, co nie ma znaczenia w świetle dnia. Ale co, jeśli to jest największy błąd, jaki popełniliśmy? Co, jeśli to właśnie tam, w ciszy nocy, nasza dusza próbuje wysłać nam list? Dla wielu z nas ten etap życia, ten, w którym jesteśmy teraz, to czas, gdy pytania stają się głośniejsze. Pytania o sens, o to, kim jesteśmy bez ról, które graliśmy i o to, dokąd idziemy. A co, jeśli odpowiedzi są bliżej niż myślisz? Może leżą tam, gdzie najmniej ich szukasz, w cieniach twojej własnej nieświadomości, w języku twoich snów. Carl Jung, jeden z największych psychologów, spędził życie badając sny, wierząc, że są one nieświadomą mową duszy. Mówił, że sny nie kłamią, że są szczere i bezpośrednie i że jeśli nauczymy się ich słuchać, możemy znaleźć w nich kompas, który poprowadzi nas przez labirynt życia. Może czujesz, że coś w tobie umarło, że straciłeś iskrę, która kiedyś cię napędzała. Może masz wrażenie, że życie stało się rutyną, że w środku jesteś pusty, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wydaje się w porządku. To jest właśnie to rozerwanie, o którym mówił Jung, to kompromis jaźni. Przez lata, by dostosować się do świata, by spełniać oczekiwania, zmuszamy naszą duszę do milczenia, ignorujemy intuicję, odkładamy na bok pragnienia i nie słuchamy szeptów, które wzywają nas do czegoś więcej. A te sny, które do nas przychodzą, są właśnie tymi szeptami. Kiedy je ignorujemy, nieświadomość nie przestaje mówić, tylko zaczyna krzyczeć. Wtedy pojawiają się kryzysy, lęki, poczucie zagubienia. Twoja energia, zamiast płynąć swobodnie, jest zużywana na utrzymywanie tego rozdarcia. Archetyp nocy i ciemności. To, co nas przeraża, to często najbardziej wartościowy przewodnik. W snach często spotykamy się z ciemnymi postaciami, potworami, cieniem. To nie są wrogowie. To są zapomniane, odrzucone części nas samych, które próbują wrócić do świadomości, by nas uleczyć. Wróżenie z własnych snów. Nie musisz być psychologiem, żeby zacząć. Zacznij od prostego rytuału. Połóż obok łóżka zeszyt i długopis.
Przed snem powiedz sobie: chcę pamiętać mój sen. Rano, natychmiast po przebudzeniu, zanim wstaniesz i zaczniesz myśleć o obowiązkach, zapisz wszystko, co pamiętasz. Nawet jeśli to tylko pojedynczy obraz, słowo czy emocja. To jest początek twojej rozmowy z własną duszą. Koszmarnie dobre sny. Sny, które nas przerażają, są często tymi najważniejszymi. To właśnie w nich nasza nieświadomość konfrontuje nas z tym, co jest w nas ukryte, z lękami, z którymi nie chcemy się zmierzyć w ciągu dnia. To właśnie te sny, choć trudne, są zaproszeniem do uzdrowienia. Pomyśl o swoich snach jak o niewysłanym liście, który zawiera wskazówki, jak wyjść z labiryntu twojego życia. Ten list czeka na ciebie każdego ranka. Wielu z nas ukrywa swoje słabości, błędy, pragnienia, które nie pasują do naszego ja społecznego. Stwarzamy fasadę, personę, jak nazwał ją Jung, ale to, co spychamy w cień, nie znika. Czeka na noc, by się ujawnić. Kiedy cień przejmuje kontrolę w nocy, sen to scena, na której twój cień może swobodnie działać. Postacie w twoich snach, które cię przerażają lub których się wstydzisz, to często manifestacje twojego własnego cienia. Uświadomienie sobie, że to są części ciebie, jest pierwszym krokiem do ich akceptacji. Mądrość lęku. Lęk w snach nie jest czymś, od czego trzeba uciekać. Wręcz przeciwnie, jest to drogowskaz. Sny o pościgach, o upadaniu, o utracie kontroli pokazują, gdzie w naszym życiu czujemy się bezradni lub gdzie unikamy konfrontacji. Strach w śnie mówi: spójrz tutaj, to miejsce potrzebuje twojej uwagi. Technika aktywnej wyobraźni. Jungowskie ćwiczenie, które pozwala ci na dialog z postaciami z twoich snów. Wybierz postać, która cię intryguje lub przeraża. Usiądź w cichym miejscu, zamknij oczy i wyobraź sobie, że ta postać jest przed tobą. Zapytaj ją, kim jesteś, co chcesz mi powiedzieć? Bądź otwarty na odpowiedź. To proste ćwiczenie może prowadzić do niesamowitych odkryć. Powtarzające się sny. Co oznaczają sny, które wracają w kółko? Są to sygnały, że jest w twoim życiu jakiś nierozwiązany konflikt lub lekcja, której nie możesz opanować. Nie przestaną się pojawiać, dopóki nie zmierzysz się z problemem, który reprezentują. Twój cień to głos z dna studni, który prosi, byś wreszcie spojrzał w dół. Pewnego dnia budzisz się i czujesz, że straciłeś cel. Może role, które cię definiowały, matka, ojciec, pracownik, już nie pasują. Zastanawiasz się, co dalej, gdy droga się kończy. Ale co, jeśli ta droga, którą podążasz teraz, jest po prostu inna? Ścieżka indywiduacji. Jung nazwał ten proces indywiduacją, drogą do stawania się sobą. Sny są mapą tej podróży, pokazują, co musisz uwolnić, a co przyjąć.
aby stać się bardziej autentycznym i kompletnym. Archetyp wędrowca. Wiele snów mówi o podróży, o wędrowaniu. Odkrywanie nowych miejsc, wchodzenie w nieznane lasy czy wspinanie się na góry to symbole twojej własnej podróży. Twoje sny przypominają ci, że życie to nie cel, ale niekończąca się podróż. Sny, które zmieniają życie. Przykłady z historii i psychologii o tym, jak sny doprowadziły do przełomowych odkryć. Od snu o wężu Ouroboros, który doprowadził chemika Kekulego do odkrycia struktury benzenu, po sny, które dały Jungowi odpowiedzi na jego własne kryzysy egzystencjalne. Sny to potężne narzędzie twórcze, ćwiczenie na celne pytanie. Przed pójściem spać pomyśl o pytaniu, które cię trapi. To może być pytanie o twoją przyszłość, o relacje, o zdrowie. Sformułuj je jasno i poproś swoją nieświadomość o odpowiedź. Nie oczekuj dosłownych słów. Oczekuj symboli, obrazów lub uczuć. Twój sen to tajemnicza latarnia, która oświetla ścieżkę, gdy na zewnątrz jest ciemno. Może czujesz, że twoje życie jest małe, nic nieznaczące, ale Jung pokazał, że każda historia, nawet ta najbardziej osobista, jest częścią większej opowieści. Opowieści, które są starsze niż czas. Archetypy w akcji. Jung wierzył, że w naszej nieświadomości kolektywnej istnieją uniwersalne wzorce, archetypy. Bohater mędrzec, stara baba, mądry starzec. Postacie z mitów i baśni pojawiają się w twoich snach, dając ci dostęp do mądrości, która wykracza poza twoje osobiste doświadczenie. Znaczenie symboli. Język snów to uniwersalny język symboli. Woda symbolizuje emocje, ogień, transformację, las – nieświadomość, a zwierzęta – instynkty. Sny o umieraniu. Dlaczego sny o śmierci nie są złowrogie? Z punktu widzenia psychologii śmierć w snach rzadko oznacza fizyczny koniec. Jest to archetypiczny symbol końca pewnego etapu życia. Koniec pracy, koniec związku, koniec starego ja. Zawsze jest to zapowiedź nowego początku. Mądrość, której nie znajdziesz w książkach, interpretacja snów pozwala na bezpośrednie połączenie z uniwersalną mądrością. Twój sen to starożytna mapa, która została ukryta w tobie. Musisz nauczyć się ją odczytywać. W życiu często czujemy się zagubieni, niepewni, w wirze emocji. Sny mają moc, by uporządkować ten chaos, by dać nam orientację. Rozumieć bez słów. Sny komunikują się za pomocą obrazów, symboli i uczuć, a nie słów. Ta komunikacja jest bardziej bezpośrednia i głębsza niż język. Znaczenie snów o wodzie, sny o rzekach, morzach i jeziorach odzwierciedlają twoje stany emocjonalne. Spokojne jezioro oznacza wewnętrzny spokój, wzburzone morze – chaos, a rzeka, która płynie – naturalny przepływ życia. Sny o ognistym oczyszczeniu.
Sny o ogniu, pożarach, zniszczeniu, choć na pierwszy rzut oka przerażające, są metaforą transformacji. Ogień spala stare, niepotrzebne struktury, by zrobić miejsce na nowe. Archetyp labiryntu. Sny o zagubieniu się w labiryncie, o błądzeniu po nieznanych korytarzach odzwierciedlają wewnętrzne poczucie zagubienia. Ale w labiryncie zawsze jest wyjście. Sen pokazuje, że musisz znaleźć drogę, a to wymaga odwagi i introspekcji. Twój sen to głos, który rozbrzmiewa w ciszy, ale trzeba nauczyć się go słuchać. Może czujesz, że twoje życie nie ma kierunku, że dryfujesz, a pragnienia, które kiedyś miałeś, zniknęły, ale to, co naprawdę jest dla ciebie ważne, nigdy nie znika. Czeka, byś to odnalazł. Głos z pustelni. Sny są cichymi, ale pewnymi wskazówkami, które prowadzą nas przez życie. To głos, który nie konkuruje z hałasem świata, ale czeka, aż wejdziesz w ciszę, by go usłyszeć. Sny o powrocie do domu. Sny o powrocie do domu z dzieciństwa symbolizują powrót do twojego autentycznego ja. To nie jest powrót w przeszłość, ale powrót do korzeni, do esencji, którą straciłeś po drodze. Sen o poszukiwaniu skarbu. Te sny o poszukiwaniu czegoś, złota, klejnotów, ukrytego pokoju, wskazują na twoje ukryte pragnienia i talenty, które czekają na odkrycie. Skarb, którego szukasz w śnie, to często skarb twojej własnej duszy. Sztuka interpretacji. Interpretacja snów nie polega na szukaniu gotowych odpowiedzi. To sztuka dialogu, intuicji, zadawania pytań. Pamiętaj, droga na pustyni pojawia się tylko wtedy, gdy się na niej znajdujesz. Musisz zrobić pierwszy krok, by ją zobaczyć. Twój sen chce z tobą rozmawiać. Czasami cichszy niż szept, czasami głośniejszy niż grzmot, ale zawsze szczery. Jest to mowa twojej duszy, która pragnie prowadzić cię do prawdy, spokoju i twojego prawdziwego ja. Może nadszedł czas, abyś przestał uciekać i zaczął słuchać. Bo co jeśli każdy sen, który miałeś, był tylko przygotowaniem do tego, by w końcu odnaleźć drogę do domu, do domu w sobie?